Diagnostyka SARS-CoV dwa wyzwaniem dla systemu ochrony zdrowia w Polsce. Nazywam się Łukasz Michalewski. Jestem doktorantem na Gdańskim Uniwersytecie Medycznym w Zakładzie Parazytologii Tropikalnej. Moim opiekunem naukowym jest profesor Maciej Grzybek. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku zostałem koordynatorem zespołu do spraw centrów testowych COVID dziewiętnaście w Uniwersyteckim Centrum Klinicznym. Zajmowałem się tworzeniem, organizowaniem i koordynowaniem pracy punktów realizujących wymazy w kierunku SARS-CoV dwa. Przed pandemią zajmowałem się tworzeniem i doskonaleniem systemu zarządzania, do czego aktualnie wróciłem. W tej prezentacji pragnę Państwu przedstawić, jak wielopoziomowym zagadnieniem jest masowa diagnostyka w dobie pandemii, wskazując na wyzwania, przed którymi stanął system ochrony zdrowia w tym zakresie. Tematem mojej rozprawy doktorskiej jest organizacja i analiza funkcjonowania centrów testowych SARS-CoV dwa. Na bazie zdobytych doświadczeń chcę przedstawić projekt centrum testowego, tak aby gdy zaistnieje taka potrzeba testowania w przyszłości, można było bazować na zebranych dobrych praktykach. Szanowni Państwo, początek dwa tysiące dwudziestego roku przyniósł coś, czego chyba nikt się nie spodziewał. Pojawienie się wirusa SARS-CoV dwa, powodującego chorobę COVID dziewiętnaście, wyzwoliło szereg komplikacji dla całego społeczeństwa. Jak wychwycić, że coś się dzieje? Ludzie zaczynają chorować, mają pewne objawy, zakażenia nabierają tempa, jednak nie wiadomo, kto jest faktycznie zakażony. Światowa Organizacja Zdrowia wskazała, że złotym standardem w tej sytuacji będzie realizacja badań P C R. Pojawiła się zatem potrzeba. Potrzeba badań w kierunku SARS-CoV dwa. Dyrektor Światowej Organizacji Zdrowia w marcu dwa tysiące dwudziestego roku powiedział, że należy testować, testować i jeszcze raz testować każdy podejrzany przypadek. Jednak testowanie na taką skalę było wyzwaniem, trudnym zadaniem w nowej sytuacji. Zaistniałe okoliczności stały się swoistym sprawdzianem oraz, jak się okazało, wymogły ogromne poświęcenie i wysiłek.
Pierwsze centra diagnostyczne powstały w Chinach, Stanach Zjednoczonych Ameryki oraz w Wielkiej Brytanii. Kiedy jednak powstały pierwsze takie punkty w Polsce? Pierwszym punktem masowej diagnostyki, które stanowiło później wzór dla kolejnych, było Centrum Testowe przy Instytucie Medycyny Morskiej i Tropikalnej w Gdyni. Zostało ono zaprojektowane i zorganizowane przez profesora Macieja Grzybka. Dwa tygodnie później powstało pierwsze centrum testowe w Gdańsku, które nadal było jednym z pierwszych w kraju. W organizacji tego punktu brałem już udział. W tych dwóch punktach testowych tworzyliśmy procedury i schematy postępowania, które później przenosiliśmy na inne punkty. Od razu można zobaczyć pewne wyzwanie i różnice. Kwestia lokalizacji. Jedno zostało stworzone na terenie podmiotu leczniczego, a drugie w dużym oddaleniu. Każde z tych rozwiązań miało swoje wady i zalety. Spójrzmy chociażby na kwestię odbioru odpadów medycznych, kwestii transportu, zaplecza sanitarnego. Mamy zatem osoby chore. Najpierw są to pojedyncze przypadki, do których diagnostyki nie potrzeba wielu punktów wymazowych. Później jest ich coraz więcej, co wymaga tworzenia nowej infrastruktury. Natomiast w szczycie fal pandemii skierowanych na badanie jest tak dużo, że nawet rozwinięta sieć centrów testowych nie daje zaspokojenia popytu. Proszę zwrócić uwagę, w pierwszej sytuacji mamy jedną osobę zakażoną, która pójdzie do centrum testowego, która, które ma możliwość wymazania jednej osoby na godzinę. Sytuacja się rozwija, mamy trzy osoby zakażone, rozwijamy też nasze centrum, które może przebadać trzy osoby na godzinę. Mamy sto procent wykonania. Natomiast dochodzimy do sytuacji, gdzie mamy bardzo dużo zakażonych osób, natomiast nasze i tak już rozbudowane centrum, jak Państwo widzicie, może wykonać tylko sześć wymazów na godzinę. Tylko ludzie w pierwszej linii dostaną się na badanie. Pozostali muszą czekać, muszą iść gdzieś indziej. I tu zaczyna się robić problem. To zaczyna być wyzwanie. Na organizowanie oraz funkcjonowanie centrów mają wpływ warunki atmosferyczne. Na początku, szczególnie w miesiącach letnich, wystarczy namiot i trochę sprzętu. Jednak im później, tym pojawia się więcej wyzwań. Deszcz, chłód, wiatr oraz śnieg. Personelowi trzeba zapewnić komfort pracy. Musi być oświetlone, ogrzane. Całe miejsce powinno być zabezpieczone przed wiatrem. Teraz przecież w ostatnich dniach, jakie wichury nawiedzają cały kraj. Zwykły namiot zostanie zniszczony.
Personel. I tutaj, proszę Państwa, bardzo istotna kwestia. Trzeba zebrać zespół oraz go przeszkolić, stworzyć procedury postępowania. Kolejnym wyzwaniem jest zorganizowanie sprawnego łańcucha dostaw, zarówno materiałów eksploatacyjnych, tu szczególnie środków ochrony indywidualnej oraz zestawów wymazowych, jak i transportu pobranych próbek do laboratoriów, szczególnie jeżeli to laboratorium znajduje się w dużym oddaleniu od miejsca pobieraniu, pobierania materiału do badań. Niezwykle istotną kwestią jest ustalenie zasad komunikacji z pacjentem, zarówno sposobów przekazywania mu wyników badania, jak i odpowiadania na szereg pytań i pomoc w problemach, jakie mogą się pojawić, na przykład kiedy wyniku długo nie ma. Stworzenie dedykowanej strony internetowej czy wysyłanie powiadomień, informacji es em esem zamiast rozmów z konsultantami są kolejnymi usprawnieniami, które jednak trzeba zaprojektować, wdrożyć i na pewno nie raz poprawić. Ten proces poprawy tak naprawdę powinien po-, przejawiać się i przewijać przez cały czas organizacji i funkcjonowania centrów. No i właśnie, wszystkiego nie da się przewidzieć, a czym więcej jest testów, tym więcej potencjalnych problem, problemów. I o tym trzeba zawsze pamiętać. Jakie problemy mogą się pojawić? Jest to przede wszystkim praca z ludźmi, a co za tym idzie, mogą pojawić się agresywni pacjenci, szczególnie gdy jest za mało miejsc w stosunku do chętnych. Oczekiwanie godzinne w kolejce, w deszczu i śniegu powoduje złość i agresję, która później wyładowana jest na personelu. W wielu miejscach w kraju oczekiwanie potrafiło trwać nie godziny, a dni. Pogoda. Na Pomorzu występują silne wiatry, co spowodowało zniszczenie jednego punktu podczas drugiej fali pandemii w październiku dwa tysiące dwudziestego roku. Musieliśmy wtedy w ciągu dwóch dni stworzyć po prostu nowy punkt. Na zakażenie narażony jest szczególnie personel walczący na pierwszej linii. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku osiemdziesiąt procent personelu zostało skierowane na kwarantannę. Każdy się bał. Wirus nie był jeszcze poznany. Mimo to trzeba było utrzymać ciągłość działania, tak aby system diagnostyczny nie uległ zawaleniu. Na rynku może nie być potrzebnego asortymentu. Wszyscy pamiętamy brak maseczek, środków do dezynfekcji czy kombinezonów ochronnych. Ważne jest zabezpieczenie najważniejszych materiałów. Zawsze może zdarzyć się awaria, brak prądu lub wypadek samochodu, który wykonuje transporty.
Problemy są i będą. Trzeba na nie szybko reagować i minimalizować ryzyko ich wystąpienia. Bardzo ważne jest ciągłe doskonalenie i wdrażanie usprawnień. W naszym przypadku było to zaprojektowanie i wdrożenie autorskiej aplikacji do zarządzania ruchem pacjentów, COVAP. Pozwoliło to znacząco przyspieszyć i ułatwić wiele procesów. Przy organizacji centrów testowych jest wiele wyzwań. Nie o wszystkich jestem w stanie powiedzieć podczas tej prezentacji. Jednak na szczególną uwagę zasługują jeszcze dwa zagadnienia. Wyzwanie stanowi stworzenie systemu finansowania masowej diagnostyki, w tym wyodrębnienie środków z budżetu państwa, a są to setki milionów złotych. Na jednego pacjenta przeznaczamy około jednej minuty. Sprawdzenie danych, pobranie materiału i przekazanie najważniejszych informacji. Jednakże są grupy pacjentów wymagające innego traktowania. Na przykład pacjent pediatryczny potrafi zająć nawet piętnaście minut. W takiej sytuacji czternastu kolejnych pacjentów musi czekać, tworzy się kolejka. Możemy oczywiście przy pacjencie pediatrycznym założyć większy zapas czasowy. Jednakże powoduje to po prostu zmniejszenie liczby miejsc na dany dzień. Przez blisko dwa lata mojej pracy jako koordynatora centrów testowych i call center e, przetestowałem dziewięć różnych rozwiązań organizowania centrów testowych. Od małego namiotu po dedykowane moduły medyczne i różne kombinacje, jakie tutaj wystąpiły. W tych punktach realizowaliśmy nawet jedną ósmą wymazów całego województwa, patrząc na dzienną liczbę wymazów. Natomiast od początku funkcjonowania naszych centrów testowych, czyli od kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku do stycznia roku bieżącego dwa tysiące dwudziestego drugiego, wykonaliśmy ponad sto siedemdziesiąt pięć tysięcy wymazów. Te liczby obrazują skalę doświadczeń, jakie mamy w tym zakresie. Zatem z całą stanowczością mogę powiedzieć, że diagnostyka SARS-CoV dwa jest wyzwaniem dla systemu ochrony zdrowia w Polsce i na całym świecie. Serdecznie zachęcam do pytań i do kontaktu. Bardzo dziękuję za uwagę.